Dzień dobry. Jarosław Łuczak, firma Abart, Wrocław. Witam w piątek 13. Niby pechowy, a my właśnie skończyliśmy nie lada wyzwanie, czyli montaż instalacji gazowej do Dodge'a Challengera, czyli najbardziej udanej chyba repliki, a właściwie nie repliki, co remake'u, powrotu do produkcji znanego i kultowego pojazdu sprzed lat. W końcu Dodge Challenger lata swojej świetności miał w latach 60., 70., kiedy to był chyba jednym z najbardziej popularnych obok Forda Mustanga muscle carów w Stanach Zjednoczonych z silnikiem V8. Dzisiaj też mamy do czynienia z silnikiem V8 5.7 Hemi z prawie 400-konnym silnikiem, również z tylnym napędem, tak jak to było kiedyś. Wzmocniliśmy go dzisiaj instalacją gazową firmy BRC typu Sequent Plug and Drive Plus, opartą na reduktorze amerykańskim zresztą poniekąd Genius Max, produkowanym przez firmę IMPCO dla firmy BRC, ale jest to część koncernu, do którego należy również BRC. Silnik i samochód kultowe i wygląd samochodu włącznie z kolorem również mega kultowe. Ten pomarańcz to naprawdę rzadkość, jeżeli chodzi o tego typu samochody, a właściwie to chyba zarezerwowany tylko i wyłącznie dla tego modelu. Wnętrze spartańskie, ale równie kultowe jak cały samochód. Instalacja gazowa już jest zaprogramowana, gotowa do przetestowania. Za chwileczkę będziemy jeździć, testować po autostradzie. Tutaj widać przełącznik benzyna-gaz, który świeci się u góry na czerwono, co oznacza, że jeszcze jesteśmy na paliwie drogim, czyli benzynie. A za chwileczkę, kiedy dioda zmieni kolor na zielony, z przytupem, nawet lokomotywa nam zaśpiewała, to już jesteśmy na paliwku o połowę tańszym. 4 diody na dole pokazują nam, ile aktualnie mamy gazu w zbiorniku. Jako że jest to świeży montaż, to jak zawsze tankujemy do pełna. Auto z charakterystycznym dźwiękiem. Dobry. Przyjechał właściciel po odbiór auta, zaraz z nim będziemy go testować. Dźwięk dość charakterystyczny dla V8 Hemi. A teraz pooglądamy resztę Zawór tankowania pod klapką wlewu benzyny udało się zmieścić, mimo że bardzo, bardzo ciasno. Nawet udało się zostawić homologację. Tutaj wystarczy odkręcić koreczek, wkręcić przejściówkę. W zależności od tego, w jakiej części Europy jesteśmy, taki adapter możemy zastosować. I wlew benzynowy również jest dalej dostępny. Także udało się to naszym mechanikom zrobić bardzo dobrze. Zbiornik gazu w bagażniku, ale nie tak łatwo go otworzyć. Musimy tutaj pomóc sobie przyciskiem. Prawie go nie widać, aczkolwiek jest dosyć duży. 60 prawie litrów w miejscu koła zapasowego. Da nam zasięg 300 km może, jak się uda. Można byłoby włożyć dużo większy, no może nie dużo, ale 80-litrowy w poprzek tutaj z zasiedzeniami, ale oszpeciłby nieco bagażnik i pomniejszył jego pojemność. My zapraszamy Państwa do przerobienia swoich samochodów w naszej firmie na tanie i ekologiczne paliwo, jakim jest propan-butan. A chętnych zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, na którym prezentujemy podobne realizacje, jak również inne ciekawostki dotyczące alternatywnych źródeł zasilania samochodu.